Trzy, cztery.
Cześć, nazywam się Wojciech Izbicki, jestem właścicielem marki Nessi Sportswear. Zajmuję się wizerunkiem i kreacją naszej marki w internecie, jak i w świecie.
Nazywam się Żaneta Adamus, jestem właścicielką Nessi Sportswear oraz issen i odpowiadam firmie za projektowanie.
Nazywam się Paulina Dobrzańska i jestem menadżerem e-commerce.
Nessi na pewno jest bardzo dużo mnie, ponieważ sama marka jest bardzo kolorowa, energetyczna, a ja uwielbiam kolory, uwielbiam połączenia kolorystyczne, niebanalne, zestawiam ze sobą przeciwstawne barwy.
Przedtem odzież sportowa była tworzona jakby z punktu widzenia mężczyzn. Chcieliśmy wprowadzić rewolucję w tej dziedzinie.
Zawsze kieruję się ideą, że im prościej, tym lepiej.
Chcemy dostarczać produkty, które są takie, jak my byśmy chcieli nosić. I to jest nasza zasada.
Chcę, by produkt był bardzo ładnie pokazany. W przeciągu całego roku wysyłamy kilkanaście tysięcy paczek do klientów.
W dwa tysiące siedemnastym roku byliśmy na, na pułapie wejść na naszą stronę na poziomie stu tysięcy. Dzisiaj ta ilość jest dziesięciokrotnie większa. I pamiętam też, jak dziś rozmowę z takim moim kumplem, ja mówię, kurczę, potrzebuję świetny sklep, ale nie na zasadzie, że tam wizualnie, bo wizualnie sobie poradzimy. Ja potrzebuję sklep, który w bebechach będzie dla mnie elastyczny i będzie miał dużo możliwości rozwoju, jeśli patrząc z punktu widzenia klienta. A on mówi, stary, to tylko AtomStore. I to było po prostu jakby to, co szukaliśmy, łącznie z obsługą klienta, C R M-em, akcjami promocyjnymi, które chcieliśmy robić. Wszystko nam pasowało.
Po przejściu na AtomStore wzrosło nam oglądalność na mobilu. Około, myślę, sześćdziesiąt procent robi zakupy przez mobila. Dlatego też wprowadziliśmy zapamiętywanie form płatności czy form dostawy. Także sam kontakt z przedstawicielami AtomStore jest bardzo miły i przyjemny.
Z Atomkiem mówimy w ogóle, z Pauliną mówimy, a ona mówi, że w Atomku załatwiła. Robimy drugi sklep, mamy markę issen.
issen ma na celu dbałość o środowisko oraz wykorzystywanie tych ubrań przez dłuższy czas.
Podczas rozdzielenia naszych dwóch marek, issen od Nessi, zaskoczył nas czas wdrożenia. Były to niecałe dwa miesiące, odkąd zdecydowaliśmy się na nowy panel.
Kocham to, co robię za to, że cały czas coś się dzieje. Zmieniamy kolekcje, że jeździmy na sesje zdjęciowe.
Za sukcesem naszej firmy stoją właściciele, zespół, który jest zgrany, nie ma problemów, których nie możemy przeskoczyć. Także w to wchodzi platforma, na której jesteśmy, czyli AtomStore, którzy wdrażają nasze pomysły w życie.
Większy sukces, o którym my marzymy, jeszcze jest przed nami.